Ponad 7,5 miliona złotych trafiło do gminy Stara Biała z Rządowego Funduszu Polski Ład. To pieniądze na drogi w Maszewie Dużym. Symboliczny czek z rąk posła Macieja Małeckiego odebrał wójt Sławomir Wawrzyński. To dotacja w ramach ósmej edycji rządowego programu inwestycji strategicznych.
Jest to kwota ponad 7,5 miliona złotych na budowę właśnie ulic w Maszewie Dużym. To jest oczywiście część tych ulic Gałczyńskiego, Brzechwy, Reja i Tuwima. Jest to dla nas o tyle dobra informacja, że te ulice są w bezpośrednim sąsiedztwie projektowanego. Mam nadzieję, że już na początku przyszłego roku będziemy to budować, żłobka i przedszkola właśnie tutaj w Maszewie Dużym. Także no, zapowiada się nam bardzo duża inwestycja. Mam nadzieję, że z powodzeniem ją w przyszłym roku zaczniemy, a także drogi będziemy budować równolegle. Otrzymaliśmy już promesę, mamy 9 miesięcy na ogłoszenie przetargu, także myślę, że w drugim półroczu przyszłego roku już ta inwestycja powinna być rozpoczęta, także powiedzmy po roku czasu, czy trochę dłużej planujemy, że ta inwestycja będzie trwać, no czyli w 2025 powinniśmy ją skończyć, czyli w przyszłym roku musimy jak najszybciej zaczynać.
Ulice, które gmina zamierza wybudować, to ulice o nawierzchni bitumicznej Tuwima, Reja, Gałczyńskiego, a także o nawierzchni z kostki betonowej ulica Brzechwy. Łączna długość ulic po wybudowaniu to około 955 metrów. Nowe ulice powinny powstać do 2025 roku. Na terenie Maszewa Dużego, tuż obok szkoły podstawowej, powstanie kompleks żłobek przedszkole na ponad 250 miejsc. To ważne zadanie, szczególnie dla rodziców. Obecnie gmina czeka na pozwolenie na rozpoczęcie inwestycji. Na ten cel otrzymała dofinansowanie z programu Maluch Plus.
Maszewo Duże to jest największa miejscowość na terenie gminy Stara Biała. Mieszka tutaj blisko 2000 mieszkańców. Mamy tutaj dosyć duże tereny uzbrojone, które za chwilę przeznaczymy pod budownictwo mieszkaniowe. No i niestety musimy tutaj mieć ofertę dla młodych ludzi, którzy będą chcieli tutaj, ci, którzy już mieszkają, to jest po pierwsze, a ci, którzy ewentualnie będą chcieli kupić mieszkania, czy tu zamieszkać, jak gdyby dodatkowy atut, że oprócz tutaj dobrze wyposażonej, jak widać, Szkoły czy takiego dużego kompleksu szkolnego, ale też szkoła podstawowa. Również proponujemy żłobek. Ten żłobek docelowo planujemy na 100 miejsc i przy tym przedszkole na 150 miejsc, także to będzie dosyć, jak na warunki gminne, nawet Starej Białej, dosyć duży obiekt.
Obiekt będzie nowoczesny, z salami przystosowanymi dla dzieci. Planowana jest tam również budowa sali widowiskowo-sportowej, w której mogłyby odbywać się na przykład imprezy dla maluchów. W planach są również pomieszczenia dla biblioteki. Cała inwestycja to koszt około 20 milionów złotych. Placówka powinna powstać w ciągu najbliższych 2 lat. Związek Gmin Regionu Płockiego, do którego należy gmina Stara Biała, otrzymał środki na zakup niskoemisyjnych busów oraz wyposażenie punktów selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Z tej puli do gminy Stara Biała trafi bus i wyposażenie PSZOK-u.
Gospodarki odpadami to również jest bardzo fajna rzecz, bo będziemy mogli doposażyć PSZOK-y tak, żeby po prostu obniżyć koszty no, odbioru i przekazywania tych odpadów do instalacji.
Czyli na przykład jaki to będzie sprzęt? Co to może być?
Na przykład rozdrabniarki do gałęzi, czy jakieś takie przenośne, małe rozdrabniarki do rozdrabniania przycinanych krzewów, żywopłotów, które być może będziemy mogli mieszkańcom wydzierżawić czy wynająć na dzień, na dwa, żeby mogli sobie to po prostu bezpośrednio u siebie na terenie ogródka zrobić. Maszyny do czyszczenia ulic, pilarki do właśnie pielęgnacji drzewostanów, no, wszelkiego rodzaju ten sprzęt, odzież ochronna oczywiście, która tutaj pomoże nam jeszcze, że tak powiem, <clears throat> bardziej tutaj sprawnie tą gospodarkę odpadami prowadzić.
Dodatkowo gmina otrzymała ponad 750 tysięcy złotych w drugiej edycji rządowego programu odbudowy zabytków. To pieniądze na remont zabytkowych kościołów w Brwilnie oraz Starej Białej. Pamiątkowe medaliony i dyplomy z okazji jubileuszu 50-lecia gminy Stara Biała otrzymali pracownicy oświaty z gminnych placówek. Uroczystość odbyła się z okazji Dnia Edukacji Narodowej w hali w Maszewie Dużym. Na liście uhonorowanych znalazło się niemal 300 osób. Jak podkreślali, to bardzo miły gest i wyróżnienie.
Bardzo ważne spotkanie dla nauczycieli i w ogóle dla wszystkich pracowników. Jest to dla nich ważne święto, ważny dzień, a w połączeniu z 50-leciem gminy Stara Biała tym bardziej. Bo na przykładzie mojej szkoły widać, że liczna grupa, bo ponad 30, prawie 40 osób pracuje powyżej 10 lat. Więc to myślę, że taka uroczystość jest ważna i doceniona.
Emerytowani nauczyciele i pracownicy administracji oraz nauczyciele i pracownicy administracji pracujący w gminnych placówkach oświatowych powyżej 10 lat zostali uhonorowani pamiątkowymi medalami. Pozostali otrzymali pamiątkowe dyplomy.
Miły, bardzo miły gest. Nie spodziewałam się i bardzo miły to.
Od pani dyrektor dostałam powiadomienie, także bardzo miło mi.
Bardzo ważny moment. Jestem przeszczęśliwa. Doceniono moją pracę, zaangażowanie. W placówce w Wyszynie pracuję w przedszkolu. Praca daje mi wiele satysfakcji. Mamy przecudowny zespół, całą radę pedagogiczną, wspaniałego dyrektora oraz organ prowadzący, którym jest wójt gminy Stara Biała, który nas dofinansuje. Nigdy nam nie zabraknie tak naprawdę żadnych przedmiotów, żadnych rzeczy. Wszystko jest super.
Na pewno miły. Taka nobilitacja, takie podkreślenie, jak ważny jest nasz zawód i miłe podkreślenie tego, że pracujemy i nasz wysiłek podoba się ludziom dookoła, tak? I myślę, że również takie podkreślenie, że takie spotkanie nauczycieli też jest potrzebne. Także to jest ważne dla każdego nauczyciela.
Spotkanie z pracownikami oświaty to ważny moment dla wszystkich, okazja nie tylko do złożenia życzeń.
Dzień Edukacji Narodowej to jest taki specyficzny dzień raz w roku, kiedy jest okazja podziękować nie tylko gronu pedagogicznemu, choć to jest głównie ich święto, ale też wszystkim pracownikom zatrudnionych w szkołach czy w jednostkach, placówkach oświatowych w gminie. No, w tym roku szczególne uroczystości, bo uroczystości jubileuszowe, więc była okazja dziękować wszystkim tym, którzy przez te 50 lat te jednostki rozwijali, budowali, także tym, którzy te jednostki tworzyli, bo powstały też w ciągu tych 50 lat powstały nowe jednostki.
Jak przyznaje wójt Sławomir Wawrzyński, dzięki pracownikom oświaty, ich zaangażowaniu i pracy, a także dobrze wyposażonych placówek, młodzi mieszkańcy gminy mają zapewniony komfort nauki.
Staramy się doceniać każdego dnia. No oczywiście jesteśmy w przededniu Dnia Edukacji Narodowej. W związku z tym właśnie to połączyliśmy obchody 50-lecia i tutaj okazja do złożenia życzeń z racji tego jubileuszu, a też z racji właśnie tego dnia, który jest poświęcony wszystkim pracownikom oświaty, to nie tylko nauczyciele, ale tutaj jak było też podkreślane, też pracownicy obsługi, którzy mają też swój duży udział w tym poziomie funkcjonowania szkół. Także była to, myślę, znakomita okazja, żeby podkreślić ten nasz jubileusz, ale też złożyć najlepsze życzenia właśnie wszelkiej pomyślności i zadowolenia przede wszystkim z tej trudnej pracy wszystkim nauczycielom i wszystkim pracownikom oświaty.
Podczas spotkania medaliony trafiły do wszystkich gminnych szkół i przedszkoli. Wśród wyróżnionych są pracownicy ze szkoły podstawowej w Starej Białej, w Starych Proboszczewicach, zespołu szkolno-przedszkolnego w Wyszynie, szkoły podstawowej w Maszewie Dużym i przedszkola w Nowych Proboszczewicach.